Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj zapraszam klasy czwarte. Mam nadzieję, że czwarta C ogląda, gotowa do działania, wypoczęci, najedzeni po świętach. I jaki mamy, kochani, temacik? Spójrzmy. XVII wiek, stulecie wojen. W podręczniku znajduje się na stronach od 80 do 84. I bardzo bym Was prosił o to, żeby te podręczniki były otwarte, bo kilka razy będę Was odsyłać do nich w trakcie tego filmiku. Nie wszystko tutaj zostało pokazane przeze mnie. Niektóre rzeczy są w podręczniku, warto będzie zatem do niego sobie zajrzeć. Cele naszej lekcji. Po niej z pewnością będziecie wiedzieć, jakie były przyczyny wojen Polski ze Szwecją i z Turcją. Poznacie polskich bohaterów historycznych i ich zasługi dla naszego kraju, Stefana Czarnieckiego, Augustyna Kordeckiego i Jana III Sobieskiego i poznacie skutki wojen prowadzonych przez Rzeczpospolitą w XVII wieku. Zacznijmy sobie temat od omawiania sytuacji Rzeczypospolitej w XVI wieku. Polska to był kraj, który wówczas na wielu płaszczyznach się rozwijał. Na pewno coraz lepiej radziła sobie Polska pod względem gospodarczym, rozwijało się rolnictwo, handel i Rzeczpospolita notowała też rozwój kulturowy. No, czas renesansu, budowania nowych, imponujących gmachów, rozwój języka polskiego. Zawdzięczamy go Mikołajowi Rejowi, który pisał i tworzył w tym języku. Często historycy ten czas, lata panowania ostatnich Jagiellonów, czyli Zygmunta I Starego i jego syna Zygmunta II Augusta, określają jako Złoty Wiek. Złoty wiek w dziejach Rzeczpospolitej. Jednak końcówka tego stulecia już zapowiada problemy, kłopoty i czas raczej wojen niż rozwoju. Pod koniec XVI wieku tron Polski zajmuje Zygmunt III Waza, człowiek pochodzący ze Szwecji, wywodzący się z dynastii Wazów, który zanim został królem Polski, był władcą Szwecji, ale gdy już rządził Polską, gdy już przejmował się głównie sprawami tego kraju, to został pozbawiony tronu szwedzkiego, został zdetronizowany. Takiego określenia używamy, kiedy ktoś zostaje pozbawiony korony.
Zygmuntowi III Wazie to się nie spodobało, chciał odzyskać tron szwedzki, dlatego dążył do wojny ze Szwecją. I to jest, kochani, pierwsza przyczyna wojen polsko-szwedzkich. Chęć odzyskania tronu szwedzkiego przez Zygmunta III Wazę, króla Polski. Drugą przyczyną była walka o wpływy i o dominację na Morzu Bałtyckim. Oba te państwa miały dostęp do Morza Bałtyckiego. Jak spojrzymy sobie tutaj na mapę, Rzeczpospolita jest zaznaczona kolorem różowym, duże, ogromne państwo europejskie. Szwecja z kolei na północy, jasno-żółty kolor, Królestwo Szwecji. Oba te państwa miały dostęp do Morza Bałtyckiego i chciały ten dostęp poszerzać, zajmować coraz więcej terenów nadmorskich, aby rozwijać swój handel i swoją gospodarkę. Czyli już dwie przyczyny wojen polsko-szwedzkich mamy. Wojny te toczyły się przez długi czas w pierwszej połowie XVII wieku, natomiast taka najważniejsza wojna miała miejsce w latach 1655-1660 i znana jest w historii jako potop szwedzki. Dlaczego potop? Ano dlatego, że wojska szwedzkie niemalże zalały cały teren Rzeczypospolitej. Siły szwedzkie szybko i sprawnie zajmowały coraz większe terytoria ziem polskich. Było tych Szwedów bardzo dużo. Palili wsie, rabowali miasta, zabijali miejscową ludność, szli bezwzględnie, stąd potop. Potop też może nam się kojarzyć z pewnymi stratami, ze szkodami, które są wyrządzone przez ten żywioł. No i w rzeczywistości najazd szwedzki też spowodował wiele strat, wiele szkód dla Rzeczypospolitej, stąd tutaj ten potop nam jak najbardziej pasuje. Ta nazwa jest bardzo tutaj zręcznie zastosowana przez historyków. Kochani, co trzeba powiedzieć o postawie ludności polskiej w czasie potopu? Część niestety opowiadała się za Szwedami, poddała się bez walki, natomiast sporo Polaków dzielnie i bohatersko walczyło o obronę ojczyzny. Trzeba sobie wspomnieć o takiej postaci jak Stefan Czarniecki, który w czasie potopu szwedzkiego dowodził polskimi siłami i prowadząc ze Szwedami tak zwaną wojnę podjazdową, czyli atakując ich z zaskoczenia, Przede wszystkim nękając takie małe oddziały szwedzkie, skutecznie starał się tych Szwedów odpierać. Bohaterska postawa Stefana Czarnieckiego zaowocowała tym, że ta postać znajduje się w hymnie państwowym, bo przecież na pewno kojarzycie ten fragment, jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Ten fragment hymnu polskiego Mazurka Dąbrowskiego odwołuje się właśnie do Stefana Czarnieckiego i do jego bohaterskiej postawy w czasie potopu szwedzkiego. U schyłku swojego życia Czarniecki otrzymał jeszcze tytuł hetmana za te zasługi swoje, czyli głównodowodzącego sił polskich. To pojęcie hetman na pewno jest Wam znane z poprzedniej lekcji o Janie Zamoyskim. Warto też sobie jeszcze wspomnieć o oblężeniu Jasnej Góry, które miało miejsce od listopada do grudnia 1655 roku. Szwedzi chcieli zdobyć klasztor i twierdzę znajdującą się w Częstochowie. Jednak bohaterska, dzielna postawa Augustyna Kordeckiego, przeora tego klasztoru, który dowodził załogą twierdzy. Kordecki jest tutaj przedstawiony w centralnym punkcie tego obrazu, z krzyżem uniesionym do góry, w habicie, duchowny, bojowo nastawiony do działania, nie dał się Szwedom, klasztor i twierdza zostały obronione. No, oblężenie Jasnej Góry, gdyby się powiodło, to być może motywacja Polaków do dalszej walki by spadła, ponieważ klasztor na Jasnej Górze w Częstochowie to było miejsce już kultowe dla Polaków, bardzo ważne z tego względu, że dla katolickiej części Polski no, miejsce istotne, ponieważ znajdował się tam obraz Matki Boskiej i było to miejsce, tak jak już wcześniej powiedziałem, kultowe. Tymczasem obrona Jasnej Góry dała kopa motywacyjnego Polakom do dalszej walki, do dalszego stawiania oporu Szwedom. Wojna ze Szwedami toczyła się do 1660 roku. Zakończył ją podpisany w Oliwie pokój. Szwedzi uzyskali pewne terytoria Rzeczypospolitej, ale przede wszystkim zadali Polakom dużo strat. Sporo Polaków zapłaciło życiem w tej wojnie. Polacy także odnieśli straty materialne, mnóstwo dzieł sztuki, innych cennych rzeczy zostało przez Szwedów wywiezionych do Szwecji, między innymi księgozbiór Mikołaja Kopernika, w tym znane Wam już dzieło o obrotach sfer niebieskich, do dziś znajduje się w Szwecji.
Dużo wsi zostało spalonych, zrabowanych, zniszczenia terytorialne, straty materialne. Naprawdę to była bardzo ciężka dla Rzeczypospolitej wojna. I w sumie dobrze, że udało się zawrzeć ten pokój, bo Polska w tamtym czasie jeszcze toczyła wojny chociażby z Rosją, miała na pieńku z kozakami, czyli z taką ludnością znajdującą się na terenie wschodniej Rzeczypospolitej, ludnością bardzo bojowo nastawioną do życia. No i dobrze, że ten rozdział wojen ze Szwecją został zamknięty, bo w dalszych latach przyszło jeszcze Rzeczpospolitej walczyć chociażby z Turcją. I teraz przejdziemy sobie do omawiania właśnie tej wojny polsko-tureckiej. W latach 70. XVII wieku sporo było walk polsko-tureckich, między innymi bitwa pod Chocimiem. O tym jednak będziemy więcej sobie mówić w szóstej klasie. Natomiast my dzisiaj skupimy się na bitwie, która rozegrała się w 1683 roku pod Wiedniem. Tutaj mamy obraz przedstawiający te wydarzenia. Turcja postanowiła najechać Wiedeń, stolicę Austrii. Do takiego ataku siły tureckie zmobilizował wezyr Kara Mustafa, czyli wezyr, czyli głównodowodzący siłami tureckimi. No i Turcja w pewnym momencie zaczęła oblegać Wiedeń. Cesarz poprosił wówczas króla Polski Jana III Sobieskiego. Tutaj może Wam go pokażę w takiej książeczce, którą mam przy sobie. Poczet królów polskich. Podobizna Sobieskiego jest tutaj, myślę, że dobrze widoczna. Także lata jego życia obok. No i cesarz postanowił poprosić Sobieskiego o pomoc. Sobieski z pewnymi polskimi siłami ruszył do Wiednia z odsieczą, czyli z próbą właśnie odparcia oblężenia, zlikwidowania tego oblężenia. I manewr Jana III Sobieskiego zakończył się sukcesem, bowiem bitwa pod Wiedniem okazała się być bitwą przegraną dla Turcji. Turcy musieli wracać do swojej ojczyzny. Ich natarcie zostało zatrzymane. Siły chrześcijańskie, bo pod Wiedniem walczyli nie tylko Polacy, ale też siły niemieckie, siły austriackie, odniosły zwycięstwo. Tutaj na tym obrazie, który Wam jeszcze pokazałem, pokażę jeszcze raz, akurat znajduje się moment, gdy Jan III Sobieski, postać w centrum, siedząca na koniu, przekazuje taki list, w którym Znajduje się informacja dla papieża, informacja o tym, że siły chrześcijańskie pokonały Turków i zmusiły ich do odwrotu. Obraz Jana Matejki, jak zwykle dużo się na nim dzieje, pewna też symbolika jest tutaj widoczna. Jak się bardziej dokładniej przyjrzycie, no to zobaczycie chociażby tęczę na niebie, która na pewno kojarzy się z czymś pozytywnym. No i rzeczywiście ta bitwa miała pozytywne skutki dla Jana III Sobieskiego, bo rozsławiła jego imię w całej Europie. Król Polski stał się sławny, okazało się, że świetnie potrafi sobie radzić na polu bitwy, jest dobrym dowódcą. Natomiast w rzeczywistości praktycznie ona Rzeczpospolitej niewiele dała, poza właśnie takimi względami prestiżowymi. Kochani, jakie były skutki tych wojen prowadzonych przez Rzeczpospolitą w XVII wieku? Na pewno duże zniszczenia terytorialne, o tym trzeba sobie wspomnieć. Sporo terenów po prostu poszło z dymem, mówiąc kolokwialnie. Utrata pewnych terytoriów, zarówno na rzecz Szwecji, jak i na rzecz Turcji. Zbiednienie kraju, po prostu no wojna, to chyba jest jasne, jest czymś kosztownym, czymś wymagającym poświęceń, zawsze są jakieś straty i szlachta, czyli ta najbogatsza część społeczeństwa polskiego, stanowczo zbiedniała. To też w przyszłości dochodziło do tego, że ci ludzie wywodzący się ze szlachty byli często przekupywani przez mocarstwa znajdujące się poza Rzeczpospolitą i realizowali interesy nie polskie, tylko właśnie interesy obcych mocarstw. Czasy, kiedy Rzeczpospolita znalazła się w kryzysie spowodowanym tymi wojnami, jednocześnie były czasami, kiedy rozwijały się państwa sąsiadujące z Polską, a więc Rosja, Prusy i Austria. No, w przyszłości te państwa wykorzystały fakt, że biedna, osłabiona wojnami Rzeczpospolita była dosyć łatwym państwem do podbicia. No i doszło do rozbiorów, o czym jeszcze będzie mowa na kolejnych lekcjach. Kochani, jeszcze taki ostatni slajd dla Was do zapamiętania po tej lekcji. Na pewno te daty 1655-1660, a więc potop szwedzki, jedna z najważniejszych wojen polsko-szwedzkich. 1683 bitwa pod Wiedniem, z nią związany był właśnie Jan III Sobieski, to jest postać, którą warto sobie zapamiętać.
No i warto też co nieco wiedzieć o Stefanie Czarnieckim, który był z kolei związany właśnie z potopem szwedzkim. I wreszcie skutki wojen Polski w XVII wieku, czyli to, o czym przed momentem mówiłem, ale też jest to jakby troszkę szerzej i lepiej opisane w waszym podręczniku na stronie 83. Tam sobie proszę zajrzeć. Także na stronę 82, gdzie kilka ciekawostek związanych z tą wojną z Turkami jest zaprezentowanych. Mam nadzieję, że lekcja była ok. Zaglądajcie, kochani, na Classroom, tam na pewno pojawią się jakieś zadania, notatka z dzisiejszej lekcji. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym tygodniu.